Ale ci mali, biali pomagierzy głośno gadają. Dzień dobry, witam serdecznie, dobry wieczór, w zależności od tym, kiedy to oglądacie, na jakim kontynencie jesteście. Witam na kolejnym streamku z Astrobota. Astrobota, w którego pomimo tego, że ostatnio na streamkach trochę krytycznie odezwałem się na temat tej gry, to pomiędzy tym a poprzednim streamem zagrałem sobie chwilę, dosłownie godzinkę, bo jak widzicie mapa na niemal 100% została zrobiona. I tutaj też moje wszystkie wyniki zostały poprawione, na przykład dwa portale są teraz widoczne. Ale naprawdę jak się już gra tak, żeby tą grę sobie pomaksować, zrobić faktycznie na 100% te poziomy, to mega przyjemnie się to robi. Jest też fajna mechanika dla osób, które nie lubią szukać tak bardzo sekretów, albo nie wiedzą, jak sekrety w tej grze działają. Czekaj, czytaj ja. Która po przejściu danego poziomu pozwala przejść go jeszcze raz, ale z pomocą, że z takim latającym ptaszkiem wokół, no coś takiego tutaj, tylko w stylistyce robota, lata za tobą i pomaga ci znajdywać wszystkich ziomeczków. Ale nie jest to tak, że to masz za darmo, bo to masz aż za 200 coinów. Co? 200 coinów, no to jak się maksuje te poziomy, to może być faktycznie problematyczne. Szczególnie jak się robi poziomy jeszcze raz z tymi portalami, bo wtedy na koniec poziomu nie ma tego dodatkowego pudełka za 100 końców. W każdym bądź razie odblokowałem sobie parę poziomów z galaktyki i tym się dzisiaj na samym starcie zaczniemy. Wentyluj się, poziom z zaginionych galaktyk, a mi cały czas okulary parują, bo wyszedłem dopiero co z mycia się i jestem taki gorący. Okej, wentyluj się, na czym ten poziom będzie polegał? Fajnie jest grać w tą gierkę, to jest... Jakby to ładnie określić. To nie jest tak dobra gra jak... Okej. Jak Dead Space? Ale gra mi się w to znacznie przyjemniej niż w Dead Space'a. Okej, mamy pierwszego zgona. Czyli tutaj będzie taka mechanika. Nie. Może nie mam doświadczenia z platformówkami i coś tak niewymagającego działa na mnie pozytywnie. Może to dlatego, że... Który? Pierwszy. Może to dlatego, że tyle ostatnio grałem w jakieś bardziej wymagające tytuły, że teraz potrzebuję czegoś prostszego po prostu. Trochę za dużo Eldena i można się, trochę za dużo horrorów i można się pobawić w coś przyjemniejszego, spokojniejszego. Co nie oznacza, że nie będę chciał tej gry wymasterować, bo bardzo chętnie przeszedłbym sobie ją, ja nie wiem, Deathless, może jakiś speedrun? A co to jest? A! Okej. Może jak to jest jakiś delikatnie wyższy poziom trudności, to coś takiego? Bardzo chętnie bym popróbował z tą grą i jeszcze jakieś parę różnych. Te okulary mnie dzisiaj zajadą. Cały czas idealnie przed oczami mi paruje, no. Plus posiadania okularów, naprawdę. Tam nic nie ma. Żałosne to było. Tak po prostu żałosne. W taki sposób umrzeć.
Wygląda na jakiś... O! Nie kojarzę go. Tego ziomeczka. Raczej to jest rzadkość. Chwila, to był drugi? Tak, drugi. Dobra, jeszcze puzzle trzeba tutaj ogarniać. Jak nie zrobię sobie tego na maksa poziomu, to trudno, później dokończę. Nie będę na streamach tego maksował, to od razu mogę powiedzieć. To zostawię sobie między streamami. Przyjemne to jest. Granie pomiędzy streamkami sobie na spokojnie, posiedzenie. No i fajnie. Między streamkami posiedzenie sobie, jak mam chwilę wolnego i wtedy zrobienie poziomu 2 razy, 3 razy powtórzenie. Może nie między każdym streamem, a drugi raz w grze użyli tej mechaniki. A pomiędzy tylko może na weekendy. Ale to już... Aha, go wystarczyło dotknąć. To już pewnie mniej was interesuje tak naprawdę. To już moje gadanie sobie pierdół. To fajne. A, to mnie nawet nie zabija. Okej. To wszystko? Nie. Jeszcze jedna małpka. No i kolejna ekipa. O, dobra, nie. <clears throat> No ale tacy z Fortnite'a są. Jak mi pad świeci. W ogóle jak grałem między streamkami, to też odkryłem, że bez słuchawek jak się gra, to ta gra ma naprawdę niesamowitą ilość dźwięków wydawanych przez pada. Na słuchawkach tego nie odkryję, no bo gram na słuchawkach, ale każdy krok w tej grze, jak się stawia normalnie bez słuchawek, to to jest wydawane przez pada i to turbo immersyjne jest, muszę powiedzieć. Okej. Odjechane grzybki. Dobrze? Odjechane grzybki. No dobra, mam nadzieję, że jak ostatnio w poziomie z grzybami No okej. Pozwolą mi używać rękawic. Fajne. Podobuje mnie się to. Ale sporo czasu na to schodzi. Castlevania. Obstawiałbym. Z moją niewiedzą, ile standardowo. O, dobry wąż. Muzyka się powtarza między poziomami, teraz zauważyłem, bo to jest muzyka chyba z pierwszego etapu. Pierwszego, pierwszego. O, widzę już, co mogę zrobić. I teraz? Okej. Dam wyraźną podpowiedź, co ja mam. A. No okej. A ja tutaj musiałem iść. Okej. Bloodborne! <laughs> Czyli to może być postać z Bloodborne'a po prostu, nie Castlevanii. Ale tańczy ziom. Wszyscy imprezę mają niezłą. Tam jest kolejny ziomek. O! Okej. Co krecie? Kręcisz coś, dobra.
Nura. No okej. Niektóre skoki są naprawdę trudniejsze od innych. Chłop mi dał lepę, ale mi to nie zabiło. Na takim skoku. Nie, nie opadajmy z sił jeszcze. Co ja muszę tu zrobić? Dostać na fioletowego. Tam milimetra brakuje, naprawdę. O, wreszcie. Okej. Tak tam mam się dostać. No dobra. Załóżmy, że... Okej. To parę rzeczy stąd pominę już, wiem. Pokażające. Nie no. Przy takich przeciwnikach sobie nie radzić. I to można tak zrobić dla niego.
O, to było sprytne. A, on musi tak zrobić. No i mu dupa odpadła, bardzo smutne. Bardzo przykry wątek. Tam cokolwiek jest? Nie. No, chłop nie wytrzymał całej atmosfery. Okej, chyba wiem, co tutaj można zrobić. Może? Dobra, nie ma co kombinować. Tak będzie szybciej? Aha, no dobra. Ale... Jak tam mógłbym się dostać? Nie, no to będzie mnie denerwować. Ta woda nie przyniesie mnie. Jakieś grzybki są. Ślimaczek jest. Więcej. O, fajne kulki mają. Okej. W ten sposób. Tu będzie ostatni? No. Zdziwiłoby mnie to, jakby to był trzeci. No cóż, to już nie będzie mnie przynajmniej to denerwowało. I zaprzątało mi głowy.
Trochę mnie załatwił. No dobra. Te etapy coraz trudniejsze się stają, szczególnie, że te poziomy z galaktyką mają być chyba z założenia trudniejsze trochę. Po co ja się nim zajmuję tym panem dynią? Dobra. To spełniałem swoje zadanie, szczerze mówiąc, tylko trudniejsze wersje danych etapów. O, nie mogę się ruszać, jak pod tym lecę. Żadnego puzzla nie znalazłem, no. Ciekawe, czy w jednym z tych galaktycznych poziomów będzie jakieś przejście do innego galaktycznego poziomu, takie turbo secret. No ekipa tylko trójki. O fajnie, delfinki. Pierwszy raz nie trafiłem chyba. Chwila, to czego mi się nie udało tutaj? A, drugiego puzzla. Tutaj jest pukselowa w ogóle. Można przyspiesza, to jest fajne. Mhm. Bot uratowany. Czyli coś retro będzie. <laughs> Ale fajna skrzynka. Kwadratowy Pokeball. Tak fajnie rozwalony. O. Fajne te mechaniki. Fajne to jest, że wszystko jest te kwadratowe, że nie tylko niektóre elementy, tylko wszystko. Z wyjątkami tych interaktywnych, z tego co widzę, ale też nie zawsze, bo mamy tutaj... To, że rozwalamy też część tylko tych przeciwników, to jest fajne. Ale widziałem tam właśnie przejście na górę, więc ja bym sobie zrobił tutaj przejście. Skorzystał z tego biegu. Czym ty jesteś? Co to jest za głowa? Dodatkowy sekret. A!
Chwila. Wykonać zrzut ekranu, bo jest achievement za to, żeby w miejscu przeznaczonym do zrobienia zrzutu ekranu zrobić zrzut ekranu, ale chyba nie. Chyba że tutaj jest tryb. Chwila, wejdźmy tam jeszcze raz na sekundę. Czy jest tutaj tryb fotograficzny? Nie. No dobra. A to sprytne. Tego bym się nie spodziewał. Że ściany się tak zachowają. <laughs> Wszystko mogę rozwalić. To mi się podoba. Wszystko wybucha, jeju. To by mi się pewnie znudziło po 15 minutach takiego gry, nie? Ale o nie, pies. No, to nie jest jeszcze najgorsza rzecz. Ale dawno już człowieka żadnego nie było. Co to za czarny królik jakiś? Z jakiej gry to jest? Czyli już coś pominąłem. No dobra, popatrzmy. Czy coś na szybko mogę ogarnąć, co mógłbym pominąć? A, no dobra. Co to jest za gra, powiedzcie mi? Pierwszy raz coś takiego widzę. A te spadające ściany, to mi się podoba akurat. Dobra, to chyba na 100% udało się za pierwszym razem.
Pierwszy raz na samym starcie nie było czegoś specjalnego i pierwszy raz uznałem, że dobra, spamimy od początku. Dobra. Czyli tutaj będzie na powtórkę. Tutaj już jakieś specjalne eventy, coś takiego, ale najpierw zakończmy walkę z bossem tutaj. No jak widzicie, a nie, jest jeszcze jedna rzecz, bo tutaj brakuje mi jeszcze jednego ziomeczka. W trakcie eksplorowania tych map natrafiłem na coś takiego, na niepewnym gruncie. Pewnie to jest kolejna mapa 10-sekundowa. Wejście w minutę i wyjście. Dwa ruchy i wór suchy. O! A i tyle? Ratunkowe małpie figle. Odblokuj 100% na małpich figlach. A, bo tutaj nie ma zwykle czegoś do rozwalania. Ale dobra, na tych mini, mini mapach to nawet się nie dziwię, bo ludzie by to abuzowali. Ale prawie setka ziomeczków już u nas. Jak to wygląda? Z tej perspektywy. Kurde.